Mieliśmy trochę lepsze czasy niż dzisiaj, aczkolwiek no dzisiaj dzieci na pewno mają większy wybór w tym wszystkim. Sam mam dwójkę, więc wiem, no, miałem troszeczkę, były inne czasy, ale no nie narzekam. Myślę, że moje dzieciństwo spełniłem i wykorzystałem w stu procentach. Wiadomo, że pochodzę z Leszna, tam w sumie tylko żużel jest takim wiodącym sportem. Wiadomo, są inne dyscypliny, ale ten żużel jednak w Lesznie, gdzie jest to dosyć małe miasto, no jest wiodącą dyscypliną i nie, nie mówiąc, że tam co drugi pewnie uczęszcza na, na speedway. Także no tak samo było w moim przypadku. No, był to, był to mój ojciec, który mnie wziął na stadion i, no i tak się to zaczęło. Pomału, pomału i potem był jakiś speedrower i zaczęło się próby na jakimś motocyklu i, i do dzisiaj tak zostało. Jak, że tak powiem, zacząłem uczęszczać i, i, i pamiętam te, te czasy, no to był Roman Jankowski, tak, ikona leszczyńskiego speedwaya. Także dla niego w sumie się chodziło na ten żużel, to on robił najlepsze akcje, najlepsze przyciny na leszczyńskim torze, także no myślę, że to pier-, pierwszą, pierwszą ikoną moją to był Roman Jankowski. Pewne odłączenie się od, od, od real-, realności, że tak powiem. Czy stres? No stres to już chyba nie, no już czternaście lat na motocyklu to nie, raczej na pewno jest adrenalina i podwyższone ciśnienie, no tego się nie da ukryć, no bo no, tak to niestety działa to wszystko i, i, i z tym trzeba sobie radzić. Akurat myślę, że po, po tylu latach to już sobie radzę z, z takimi rzeczami, także jakoś to na mnie nie wpływa, nie wiem, negatywnie. Znaczy odnośnie podprowadzających, to szczerze mówiąc, ja ich nigdy nie widzę, nie wiem, nie wiem dlaczego. Taką właśnie mogę opowiedzieć sytuację, że kiedyś w Rybniku, jeżdżąc jeszcze w barwach P S Ż-u, podprowadzające miały takie założone dosyć bardzo krótkie spódniczki i co nieco było więcej widać. I, i oczywiście przez pięć biegów ja naprawdę tego nie zauważyłem. No moi, moi mechanicy niestety to widzieli, dopiero po meczu mi na to zwrócili uwagę i się mnie właśnie pytali, że jak ja to wytrzymuję. Ja, ja w ogóle byłem pierwszy raz po, po, po meczu, dopiero je zoba-, zobaczyłem i zauważyłem, jak one są faktycznie ubrane. Także yy, jako zawodnik myślę, że zawodnik jest tak skupiony, że yy, widzi tylko to, co się dzieje na torze, tak? Czyli widzi tych trzech y, zawodników i, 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 i to wszystko, co się dzieje. Oczywiście doping kibiców jest y, słyszalny, ale czy, czy y, ich się widzi, to myślę, że wątpię. Każdy jest skupiony na najeździe. Wiadomo, że są to duże prędkości i, i ułamki sekund i, i nikt by sobie, i czy też przeciwnikowi nie chce zrobić krzywdy, także no, trzeba być skupiony na tym, co się robi, a nie, że tak powiem, rozglądać się dookoła, tak?
Żyją tym wszystkim, tak? I to widać po nich. Żyją zwycięż, zwycięż, jeżeli drużyna zwycięża, żyją też tymi porażkami, więc ich zachowanie zawsze przekłada się na to, jaki jest wynik. Także widać, że oni są bardzo życi tym sportem, bo to tak, tak należy opisać. Jeżeli kibic reaguje i na to, i na to, czyli on nie jest obojętny temu sportowi, czyli generalnie jest bardzo z nim, że tak powiem, emocjonalnie związany. Normalny, kochający mąż i, i ojciec, także nic my, myślę, że szczególnego. No, żużel to jest, to jest może yy, takie hobby poprzez pracę dzisiaj już, yy, a rodzina jest rodziną, także myślę, że jestem normalnym jak każdy inny człowiekiem, starający się po prostu wypełniać swoje zadanie najlepiej, jak tylko potrafi. No, różne pomysły chodzą po głowie, a, a który, że tak powiem, zacznę realizować, czy, czy, czy zrealizuję, to, to ciężko powiedzieć. No, nie chciałbym też o nich jakoś wielce tu opowiadać, bo no mówię, no, jest jakiś pomysł na, na, na dalsze życie. No póki co myślę, że jestem w takim wieku, że, że nie zamierzam kończyć tej kariery i myślę, że dosyć długo ona będzie mnie jeszcze ta jazda cieszyła i, i rozwinę się jeszcze troszeczkę bardziej i da mi po prostu to, to też, yy, że tak powiem, chęci na, na dalsze, na dalsze lata i oby to trwało jak najdłużej. Norbert Kościuch, zapraszam serdecznie wszystkich kibiców na turniej prezydenta Grudziądza.